Dzisiaj nagrywamy kraksy samochodowe. Zobaczycie, co się stanie. Na kraksach chodź Cika! Chodź Cika. Jeszcze pokażę wam mojego psa. Cika! Chodź Cika! Chodź Cika! No nie chcę tu przyjść. No a więc już wam pokazuję kraksy. Pokażę wam najpierw tory, który zbudowałem, a potem zobaczycie. Poczekajcie chwilę. Zobacz. O co tu chodzi? To jest ten tor. W ogóle to. Już go obkręcam, żebyście zobaczyli. Mamy. Widzieliście? Tor. Poczekajcie chwilę. Okej. To teraz wam pokażę auta z trzech kategorii. Z trzech. Jeden, dwa i trzy. Pierwsza ta kategoria normalna. Druga zmieniająca kolor. A trzecia to jest ta duża. Tak, jak widzieliście. Zobaczycie właśnie kraksy samochodowe. Y, oczywiście do jeżdżenia wybierzemy wyścigowe. Tak. Coś pokażę. Pokażę wam fajny trik, który właśnie go zrobiłem.
Nie mam tu rąk. Zobaczcie, tu mam rękę. A jedna, a drugą potrzebuję do trzymania telefonu przecież, nie? To patrzcie. I tą rękę, tak? I patrzcie, co się stanie. Dotknęło, a na skutek? A o co chodzi z tą kraksą? Stoi auto w korku. Drugie auto tak samo. O co chodzi z tymi kraksami? To auto jedzie na te dwa auta. Te, te dwa, a te jedzie na nie. Zobaczcie, co się stanie. Widzicie? Drugie. Teraz odwrotna kolej. Dwa auta stoją, autobus na nie jedzie. Mam problemy. Autobus. Jest. I patrzcie. Patrzcie. Co się stanie? To auto nie wystrzela. A co się stanie z tym autem? Jak to wystrzela? I stąd auto. To auto. Uff. Teraz wystrzelam tamto auto. A teraz zamiana kolejna. Już, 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 już. Trafiło w telefon. Uuu.